Cześć widzowie. Teraz gramy w... Czekajcie. Find the milk. Find the milk. Ja już jeden milk znalazłem. Znaczy mleko. Dobra, już mamy drugi cookie milk. E, tu nic nie ma. Dobra, tu można wchodzić przynajmniej. E, tutaj nic nie ma. <clears throat> O, mamy mleko. Dobra. White milk. E, tu nic nie ma. O, jest. Dark chocolate milk. A w ogóle nie zagram w, ym, w Find the Marker, bo Find the Marker prawie przeszłem. Parę jeszcze tam mam do znalezienia markerów. Dobra, idziemy teraz do pustyni. Może wejść? Dobra, nie można. O, tu jest jeszcze mleko. Dobra, police milk. Dobra, na razie nic nie ma. Tu jest kaktus. Nie ma nic na razie. Na razie teraz do pi- piramidy. Parkour robimy na szybko. Dobra. Dobra. Teraz tutaj. Teraz mamy Mommy Milk. Czekajcie, gdzie Mommy Milk? Mommy Milk. Czekajcie. O, Mommy Milk. Jest na żółtym. Dobra. Dobra. Y. Tam będzie chyba mleko. Nie, tu, tu jest czarna dziura. Znaczy woda. <clears throat> Czarna dziura to nie znaczy woda, ale tak sobie żartuję. O, jakiś ten cave.
Dobra, co to jest? Co to jest za... Dy... Dym z tego się unosi, nie wiem co to jest. Jak tam wejść, dobra. Dobra. Dobra, nic na razie nie znalazłem. Hmm, dziwne, że to jest zrobi to, jak i tak nic tam nie ma. O, ja bym się tam chciał dostać, tam jest chyba najlepszy ten. Mleko. O, dobra, idę tam. Dobra, włażę teraz. Ło, co tu jest? Co to jest? Ja weszłem. Dobra, robimy ten parkour. Muszę sobie speeda włączyć. No i co ja z... Dobra, ja tam idę z powrotem. Albo zaraz tam pójdziemy. Na razie sobie do szpitala pójdziemy. A nie, w szpitalu już byliśmy. Teraz idziemy do szkoły. Dobra. O, jest jakieś mleko. Teacher milk. Ale tu nic nie ma. E, w autobusie coś jest? O, Waliwa Cookie Milk. Nie, Wadzira Cookie Milk chyba się czyta. A idziemy do wesołego miasteczka. A nie, to jest e, spawn. To jest spawn, dobra, idzie, idziemy do tego. Albo z powrotem idziemy do tego, do wulkanu. Dobra, do wulkanu idziemy. O ja, jaki stres. Dobra, tam jest mi jakieś mleko.
Lava milk. Gdzie jest lava milk? Na żółtym jest lava milk. Jest słabszy od mami. Ej, Vanilla Cookie jest milk. White milk. Ej, white milk też jest lepsze. Dobra, teraz idę tam przejść parkour kolejny. Tam jest, widziałem, par, jeszcze jest tam parkour, jak się naciśnie. Ehm, dobra. Tu jest parkour. No nie, znowu się zrespię na spawna. Dobra, ja idę na, do zamku, mi się nie chce tam łazić. Idziemy do zamku. O. Dobra, tu nic nie ma, to stąd idę. Idziemy teraz do, do większego tego, do tego wielkiego, bo tam są mury jeszcze. Ej, tu się można, tu można wejść? Mi się wydaje, że będzie w tej wieży jakieś mleko, bo tu nic nie widzę, jakby coś było. W tym będzie na samej górze na pewno. Nie ma? Nie, tam coś widzę. Widzę, że coś tam jest. W tym budowli. O, mówiłem. Gust milk. No tak. Dobra, ja teraz idę. Dobra, pójdziemy sobie teraz znowu na pustynię. Coś tam poszukać do końca. Ej, w ogóle ile znaleźliśmy? dziesięć dopiero. A dopiero film dopiero ten trwa osiem minut i trzydzieści sekund. Może pójdziemy na samą górę.
Dobra, na samej górze nic nie ma. Za dziesięć minut będziemy kończyć, co? A potem będzie kolejna seria. Jak, jak znajdziemy wszystkie, wszystkie te milk, milky, to ten. To, to, to ten, to kończymy serię, tak? I subskrypcja, łapka w górę, udostępnianie do kogoś, kogo znacie. I dzwoneczek. Dobra, to jest jakiś gościu. O, tam widzę jak, jakiegoś ten, milka. Ale na to milk mówił. Mleko to jest. Dobra. A nie, to nie jest milk, tylko przycisk. Ja tu chciałem się dostać, a ja się dostałem. Dobra, wiem, gdzie to już jest, dobra. Gdzie ja się dostałem? Dobra, to ja, ja tam będę wchodził. To musimy na górkę wejść. Ej, potem pójdziemy do lasu. Widzę, że jest las. O, tam jest, jak, tam jest ta górka, dobra. Dobra. Dobra, szybko idę, żeby nie... Dobra, już będę do, na górze, to ten, to ten, tak? Dobra, już jestem na górze. Szybko to przejdę, na szybciora. I idę. Zobaczę, co tam jest. Ja. O nie, teraz jest w dół. O, jest! Angel Milk. To musi być jakiś rzadki, bo na czerwono się świeci. No, to jest rzadki jakiś. Na czerwonym jest. Angel Milk, a najlepsze to tu są. Ja bym chciał tego Demon Milk, tego demona. Bo jest najlepszy. Tam są jakieś wysepki. Tylko jak tam się dostać? Co mi... Co ja... Co ja zrobiłem właśnie? <laughs> Co ja zrobiłem? Dobra, ja idę teraz szukać. Idę teraz do lasu. O, widzę, że tam jest jakieś mleko. O nie, to, to jest... A tak, to jest mleko, dobra. Blue milk.
E, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. O, jest jakieś mleko. Camping milk. Jest na niebiesku, to ja chyba jest, czekaj. Gdzie? Jest gdzieś. A to chyba na- gdzieś słabsze. O, tu jest. Gdzieś tutaj. O, tu jest camping milk. Mm, dobra. O, tu jest jakaś farma. Spojrzymy sobie jeszcze tutaj, pochodzimy. Albo nie, dobra, chyba wszystko znalazłem, wszystkie te. E, tam jest jak, jakaś, jaka, jaka, jakaś gościuwa zna, tam mi podpowiedziała trochę. Bo widziałam, że weszła tam. I tu sek... E, dobra, tak, tak, jak, jak, jak tam wejść? Już nie da, tam się da wejść, tylko trudno tu wejść. Jak tu trudno wejść? Dobra. O, jestem. Milk, chocolate milk. Czekajcie, gdzie to jest? Milk, chocolate milk. Dobra, to zielone. Dobra. W krowie nic nie ma, nic, dobra. E, tu nic nie ma. Co to jest? Jakiś domek. A nie, to jest mi, to jest ten, to jest milk. Poppy milk. To, to jest najsłabsze, bo jak gdzieś się świeci na dole niebieskie, znaczy, że to jest słabe. Dobra. Takie kolory się różnią. Cowboy Milk. To, to jest chyba na drugim miejscu. To nie jest aż takie rzadkie. Rzadkie to jest ten, te czerwone chyba jest rzadkie. No, czerwone jest rzadkie. A legendarne to są te na dole najlepsze. Tu są jeszcze jakieś. Coś jeszcze jest. O, tu jest mi, ten milk. Bee milk. To jest najsłabsze. E, nie najsłabsze, mówię, ale słabe. Dobra. Na, tam na drzewie coś jest? Nic nie ma. Dobra, idę stąd.
Dobra, będę szukał jakichś domu. O, na autobusie. Wcześniej tego nie widzi-, nie, nie, ten, nie, nie widziałem. Dobra. A nie, ja to już wziąłem. A dobra, mi się musiało coś ten. Dobra. A da się wejść tutaj? Nie, nie da się. A co to? Już mam to? Mam to już? Nie, już dobra, mam. Tu już byłem, pamiętam. To, dobra. Czekaj, ile mamy już? siedemnaście. Ile trwa odcinek? piętnaście i czterdzieści sekund. Dobra. Jeszcze pięć minut, jeszcze sześć minut będzie trwało i e, koniec, e, nie, nie sześć, nie, cztery, cztery minuty jeszcze. Przypominam. Gdzie z tego seria? E, <laughs> tutaj nie włażę, bo wiem, że to się nie opłaca. Nie opłaca, bo ja już tam wchodziłem i nic tam nie ma. Albo spróbuję ten parkour na, w tym wulkanie ten iść, bo tam jeszcze ten, dobra. No, dobra. Tyk, tyk. Teraz trzeba tak zrobić. Tyk i tyk. I pyk. Diamond milk. Gdzie jest diamond milk? E, to musi być re, jakiś rare, bo no, diamond milk, to znaczy czerwony to jest e, ten. To jest, do, do, to jest dobre. Tu jest epiki. To są epiki. A nie ma legendarek, bo fioletowe to są epiki, tak? To chyba będą to dopiero, bo to ta gra to dopiero była stworzona. Dobra, ja się zabiję, bo mi się nie chce skakać. Tu coś jest? Co to jest to? Te, te niebieskie. To jest jakiś ten? Ale na pewno nie, dobra. Idę stąd. Tam jest jakiś domek. I, i tam jeszcze na moście nie byłem. Dobra, to ja idę na most, bo ja w tym domku chyba byłem już.
E, tu jest chyba domek tego e, Shreka do, do, do robienia ten, do srania. Dobra. Tak wygląda jak, jak kibel Shreka. Dobra, jeszcze dwie minuty i kończę. O, tu coś. Coś jest. Czekajcie. E, co? Dobra. Ja pójdę sobie najpierw tutaj, do fioletowego. E, tu nic nie ma. A są już kryształy takie. Ja już nie wiem, ten. Wszędzie są jakieś kryształy. Ej, tu jest jakieś przejście. Co tu jest? Jakieś tu jest przejście. Nie, nie ma żadnego przejścia. A jest przejście, tylko bardzo trudno tam wejść. Nie, trudno tam wejść, nie wejdę. Bym musiał jak, jak, jakoś bokiem przejść. Tam chyba jest coś. No tam jest jakiś milk. Dobra, tu jest milk. Rescue milk. Czekaj, to jest na górze. O. Rescue milk. Dobra, to jest e, takie nie najsłabsze, ale trochę słabe. O no. Dobra, widzowie, subskrybujcie kanał i y, te i lajki, i jak będziecie lajkować, to będzie kolejny odcinek. Pa.